Głęboka psychologia Carla Gustawa Junga oferuje nam cenne spojrzenie na ludzkie relacje i miłość. Kiedy ktoś darzy nas uczuciami, pojawiają się subtelne sygnały, które ujawnia nieświadomość, nawet jeśli ta osoba próbuje je ukryć. Jung, dzięki swojej koncepcji archetypów i nieświadomości zbiorowej, pomaga nam zrozumieć niewidzialne wzorce łączące dwie dusze. W tym filmie omówimy sześć jungowskich sygnałów, które mogą świadczyć o tym, że ktoś jest w tobie potajemnie zakochany. Sygnałów, które wykraczają poza słowa i ujawniają to, co serce próbuje ukryć. Pierwszy sygnał tajemnej miłości według Junga przejawia się poprzez spojrzenie. Jung głęboko wierzył, że oczy są prawdziwym zwierciadłem duszy, bezpośrednim oknem do nieświadomości. Kiedy ktoś czuje coś romantycznego do ciebie, kontakt wzrokowy nabiera innego charakteru, zyskuje intensywność wykraczającą poza codzienną komunikację. To zjawisko ma swoje źródło w tym, co Jung określiłby jako projekcję animy lub animusa. Projekcjonujemy wtedy aspekty własnej nieświadomości na ukochaną osobę, nieświadomie poszukując w niej odbicia naszych wewnętrznych, wewnętrznych archetypów, zwłaszcza idealizowanych wyobrażeń kobiecości, anima, lub męskości, animus. Zwróć uwagę, czy ta osoba utrzymuje z tobą przedłużony kontakt wzrokowy. Nie chodzi tu o przypadkowe spojrzenie, lecz o takie, które szuka czegoś głębszego, jakby próbowało nawiązać więź wykraczającą poza słowa. Często to spojrzenie utrzymuje się nawet w sytuacjach towarzyskich, w których normalnie skierowałoby się uwagę na innych ludzi lub aktywności. Kolejny znak to rozszerzone źrenice. W obecności osoby, która nas pociąga, źrenice rozszerzają się automatycznie. To fizjologiczna reakcja, której nie da się świadomie kontrolować. Jung uznałby to za somatyczną manifestację treści psychicznych. Moment, gdy ciało ujawnia to, co umysł stara się ukryć. Często można też zaobserwować zjawisko zwane trójkątnym spojrzeniem. Osoba patrzy raz w twoje oczy, raz na usta, tworząc nieświadomy wzorzec. Według psychologii analitycznej Jung uznałby to za znak tłumionego pragnienia większej intymności. Spojrzenie zakochanej osoby często ma jakość, którą Jung określiłby jako luminosa, jakby osoba patrzyła na coś świętego lub tajemniczego. To odzwierciedla proces idealizacji, typowy dla początkowych faz zakochania. Zwróć też uwagę, jak ta osoba reaguje, gdy wasze spojrzenia przypadkowo się spotkają. Ktoś, kto skrycie coś czuje, może zareagować delikatnym, mimowolnym uśmiechem, po którym szybko odwróci wzrok. To krótki moment podatności, w którym maska społeczna opada i ujawnia się to, co Jung nazwałby treściami cienia, uczuciami ukrywanymi nawet przed samym sobą.
Ponadto spojrzenie zakochanej osoby zazwyczaj niesie ze sobą pełną obecność, pełne skupienie, jakbyś w tym momencie był dla niej całym światem. Przejawia się to w uważnej obserwacji detali, które zwykle umykają uwadze. I wreszcie, zobacz, czy oczy tej osoby rozświetlają się, gdy wchodzisz do pomieszczenia. Ta autentyczna, natychmiastowa reakcja, zanim uruchomią się filtry świadomości, według Junga jest prawdziwym przejawem jaźni. Self, psychicznej całości, która odpowiada na obecność kogoś, kto budzi głębokie uczucia połączenia i spełnienia. Drugi sygnał, mocno zakorzeniony w teorii jungowskiej, ujawnia się poprzez synchronizację, znaczące przypadki, które wydają się przeczyć logice i statystyce. Jung definiował synchronizację jako znaczące zbiegi okoliczności, które nie mogą być wyjaśnione przyczynowo, ale sugerują pozaprzyczynowy związek między wydarzeniami psychicznymi a fizycznymi. Kiedy ktoś skrycie darzy cię uczuciem, zaczyna kreować okazję do przypadkowych spotkań. Zauważysz, że ta osoba pojawia się często w tych samych miejscach co ty, z częstotliwością wykraczającą poza przypadek. Restauracja, którą wspomniałeś, park, do którego chodzisz w niedzielę lub wydarzenie kulturalne, o którym pisałeś w mediach społecznościowych. A gdy się spotykacie, udaje zaskoczenie. Dla Junga te spotkania byłyby zewnętrznymi przejawami głębszego psychicznego połączenia. Nieświadomość ma tajemnicze sposoby budowania mostów między osobami połączonymi energetycznie. Synchronizacja staje się wówczas językiem, za pomocą którego nieświadomość się komunikuje, tworząc okazję do tego, czego świadomość nie jest w stanie wyrazić bezpośrednio. Zwróć również uwagę, jak ta osoba nagle zaczyna interesować się rzeczami, które są ci bliskie. Jeśli wspomnisz o swoim ulubionym autorze, przypadkiem zaczyna czytać jego książki. Jeśli ćwiczysz jogę, ona nagle odkrywa fascynację medytacją. To zjawisko, które można określić jako lustrzane odbicie zainteresowań, jest nieświadomą próbą stworzenia wspólnego gruntu do zbliżenia się. Synchronizacje objawiają się także na subtelniejszych poziomach. Być może zauważysz, że ta osoba pojawia się dokładnie wtedy, gdy czegoś potrzebujesz. Gdy czujesz się bezbronny, potrzebujesz wsparcia albo świętujesz coś ważnego. Jung uznałby to za przejaw funkcji transcendentnej, nieświadomej zdolności dostrajania się do emocjonalnych stanów drugiego człowieka, tworząc niewidzialny most między dwiema psychikami. Inny przykład to sytuacja, gdy ta osoba wydaje się intuicyjnie wyczuwać twoje emocje, mimo że nic jej nie powiedziałeś. Wyglądasz dziś na zmartwionego albo miałem wrażenie, że potrzebujesz rozmowy. Takie słowa mogą świadczyć o wyjątkowej wrażliwości na twoją energię, którą Jung powiązałby z intensyfikacją intuicji spowodowaną uczuciem romantycznym. Zauważ również, czy ta osoba zapamiętuje szczegóły dotyczące ciebie, twoje preferencje, osobiste historie, ważne daty.
Taka uwaga znacznie przekracza poziom zwykłego zainteresowania. Z punktu widzenia psychologii jungowskiej świadczy to o głębokiej emocjonalnej inwestycji, w której obiekt uczucia jest poznawany i ceniony w swojej indywidualności. Synchronizacje mogą się także manifestować w snach. Jung przypisywał ogromne znaczenie treściom sennym jako wyrazowi nieświadomości. Dlatego kiedy ktoś żywi głębokie uczucia względem ciebie, może regularnie śnić o tobie lub doświadczać symbolicznych snów, w których się pojawiasz. Czasami te sny zostaną mimowolnie wspomniane podczas rozmów, ujawniając intensywność, z jaką żyjesz w psychice tej osoby. Na koniec zwróć uwagę, czy ta osoba tworzy z tobą coś w rodzaju świętej przestrzeni, chwile i miejsca, w których jakość waszej interakcji się zmienia i zyskuje głębię. Jung nazwałby to stworzeniem temenosu, psychologicznej, chronionej przestrzeni, w której nieświadomość może się ujawniać bardziej swobodnie, a energia uczucia miłości przepływa z mniejszym oporem. Trzeci sygnał ukrytej miłości objawia się poprzez język ciała, który Jung uważał za bezpośredni wyraz nieświadomości. Dla Junga ciało nie było jedynie fizycznym nośnikiem, lecz symbolicznym systemem, który przekazuje treści psychiczne, często niedostępne dla świadomości nawet danej osoby. Kiedy ktoś skrycie darzy cię uczuciem, jego ciało mówi za niego, mimo że świadomość próbuje to kontrolować. Zwróć uwagę na zjawisko, które można nazwać magnetyczną orientacją ciała. Ciało tej osoby nieświadomie zwraca się w twoim kierunku, niczym kompas wskazujący północ. Nawet w towarzystwie innych ludzi, podczas rozmowy z kimś innym, ustawienie stóp, torsu czy ramion może być subtelnie skierowane w twoją stronę. Koncepcja ucieleśnienia embodiment w psychologii jungowskiej pomaga zrozumieć, w jaki sposób uczucia miłosne dosłownie przejawiają się w postawie i gestach. Osoba zakochana skrycie może wykazywać to, co Jung nazwałby somatyczną odpowiedzią otwartości. Subtelne wyprostowanie sylwetki, uniesienie brody, otwarcie klatki piersiowej. To wszystko to nieświadome sygnały otwartości i pragnienia bycia zauważonym. Zwróć też uwagę na lustrzane odbicie ciała. Gdy ta osoba zaczyna mimowolnie naśladować twoje gesty, postawę, a nawet sposób oddychania. Jung interpretowałby to jako przejaw somatycznej empatii, nieświadomego pragnienia energetycznego dostrojenia się do obiektu uczuć, tworząc rezonansowe pole między dwoma ciałami. Mikrogesty twarzy są szczególnie wymowne. Jung, inspirowany pionierskimi badaniami nad mimiką twarzy, doskonale rozumiał, że twarz komunikuje emocje w ułamkach sekundy, zanim jeszcze świadomość zdąży zareagować. Zwróć uwagę na mikroekspresję radości. Krótkie błyski szczęścia, które pojawiają się na twarzy tej osoby, gdy wchodzisz do pomieszczenia lub gdy ktoś wspomina twoje imię, po czym szybko zostają stłumione próbą zachowania neutralności.
Dotyk to kolejny potężny wskaźnik. Osoba zakochana będzie szukać okazji do pozornie przypadkowego kontaktu fizycznego. Dotknięcie ramienia podczas rozmowy, poprawienie twojego ubrania, odsunięcie kosmyka włosów z ramienia. Jung interpretowałby te gesty jako nieświadome próby nawiązania połączenia energetycznego, ponieważ dla niego dotyk nie był wyłącznie zmysłowy, lecz także formą komunikacji między polami psychiki. Zwróć również uwagę na zmiany w głosie, gdy ta osoba z tobą rozmawia. Jung, który badał dźwiękowe aspekty komunikacji międzyludzkiej, dostrzegłby w zmianach tonu, tempa mówienia i modulacji głosu somatyczne przejawy emocjonalnego zaangażowania. Głos, który staje się bardziej melodyjny, łagodniejszy lub lekko niższy, zdradza emocjonalne zaangażowanie na głębszym poziomie. Bliskość fizyczna również niesie za sobą nieświadome komunikaty. Obserwuj, czy ta osoba często przebywa w twojej przestrzeni osobistej, w tej strefie między czterdziestoma pięcioma centymetrami a metrem dwadzieścia, którą według antropologów rezerwujemy dla osób, z którymi łączy nas emocjonalna bliskość. Jung uznałby to za subtelny wyraz nieświadomego pragnienia większej intymności. Kolejnym sygnałem jest to, co można nazwać paradoksalnym dyskomfortem. Stan napięcia i nerwowości w twojej obecności, który przejawia się poprzez ciągłe poprawianie ubrań, dotykanie włosów, poruszanie przedmiotami bez potrzeby lub zajmowanie rąk czymkolwiek, by rozładować napięcie. Jung widziałby w tych zachowaniach energetyczne napięcie, powstałe w wyniku tłumienia silnych emocji w nieświadomości, które szukają ujścia przez ciało. Na koniec, przyjrzyj się zmianom w oddechu. Mimowolne westchnienia, chwilowe wstrzymanie oddechu lub przyspieszony rytm oddychania w twojej obecności. Jung, który cenił oddech jako pomost między świadomością a nieświadomością, uznałby takie zmiany za fizyczną manifestację intensywnego stanu emocjonalnego, którego osoba nie jest w stanie całkowicie kontrolować. Czwarty sygnał ukrytej miłości wiąże się głęboko z jungowską koncepcją cienia, tej części psychiki, która zawiera aspekty nas samych, które wypieramy, odrzucamy lub których nie jesteśmy świadomi. Jung wierzył, że zakochanie często umożliwia wydobycie na powierzchnię elementów cienia, ujawniając głębsze warstwy osobowości, które na co dzień pozostają ukryte. Kiedy ktoś potajemnie darzy cię uczuciem, zwróć uwagę na momenty niespodziewanej wrażliwości, chwile, w których maska społeczna opada, ujawniając bardziej autentyczne i na ogół skrywane aspekty osobowości. Osoba zakochana skrycie może przejawiać to, co Jung określiłby jako pęknięcia w personie, krótkie chwile, gdy jej społeczna rola chwilowo się załamuje w twojej obecności.
Ta wrażliwość może przejawiać się przez nieoczekiwane zwierzenia. Osoba ta zaczyna dzielić się z tobą osobistymi historiami, snami, lękami i aspiracjami, których zwykle nie ujawnia innym. Jung zinterpretowałby to jako nieświadomy impuls ku integracji, ponieważ romantyczna miłość tworzy pole energetyczne, w którym cień może być stopniowo włączany do świadomości i szukać akceptacji w spojrzeniu ukochanej osoby. Zwróć również uwagę, jak ta osoba w twojej obecności przejawia emocje, które na co dzień trzyma pod kontrolą, bardziej swobodny śmiech, głębszy smutek, wyraźniejsze rozdrażnienie. Ta nietypowa szerokość emocjonalna wskazuje na coś, co Jung uznałby za otwarcie jaźni w odpowiedzi na obecność kogoś ważnego. To tak, jakby obecność ukochanej osoby tworzyła bezpieczną przestrzeń, w której stłumione części naszej istoty mogą wreszcie odetchnąć. Również przejęzyczenia bywają bardzo wymowne. Freud, podobnie jak Jung, uważał, że takie momenty to chwile, gdy nieświadomość przemawia bezpośrednio, omijając filtry świadomości. Przypadkowe wstawienie czułego słowa do wypowiedzi, pomyłki imion, niezamierzone odniesienia do intymności w niestosownym kontekście. Wszystko to są oznaki silnych emocji, które próbują znaleźć ujście. Paradoksalnie, cień może też ujawnić się poprzez zachowania pozornie negatywne. Jung zauważyłby, że osoba potajemnie zakochana może w pewnych chwilach być nadmiernie krytyczna lub zdystansowana, jako nieświadomy mechanizm obronny przed emocjonalną wrażliwością, którą wywołuje namiętność. Taka kompensacyjna agresja jest próbą zrównoważenia uczucia odsłonięcia i kruchości, które niesie ze sobą tajemna miłość. Zwróć uwagę, jak ta osoba reaguje, gdy wspominasz o potencjalnym romantycznym zainteresowaniu inną osobą. Jung rozpoznałby w subtelnych reakcjach, nagłym zesztywnieniu postawy, krótkim odwróceniu wzroku, zmianie tonu głosu. Przejaw zranienia wynikającego z nieujawnionego uczucia. Te mimowolne reakcje często ujawniają emocje, które świadomość próbuje ukryć, nawet przed samą sobą. Cień objawia się także w snach i fantazjach, którymi osoba może się z tobą podzielić. Jung przywiązywał szczególne znaczenie do marzeń sennych jako bezpośredniego wyrazu nieświadomości. Gdy ktoś wspomina, że śnił o tobie, zwłaszcza w snach zawierających symbole jedności, przemiany lub wspólnej podróży, może to wskazywać na głęboko emocjonalną inwestycję na poziomie nieświadomym. Zwróć też uwagę na zachowania, które Jung nazwałby regresywnymi. Chwile niemal dziecięcej ekspresji, głupkowate żarty, zwiększoną wrażliwość emocjonalną.
Takie zachowania, zwykle zarezerwowane dla sytuacji ekstremalnej bliskości, mogą pojawić się spontanicznie, ponieważ, jak zauważył Jung, miłość romantyczna często reaktywuje pierwotne wzorce psychiczne, w tym archetyp dziecka. Na koniec zwróć uwagę na to, co można określić jako rezonans cienia. Momenty, w których ta osoba zdaje się szczególnie dobrze rozumieć i akceptować te części ciebie, które sam uważasz za trudne. Jung interpretowałby to jako znak głębokiego, nieświadomego połączenia, ponieważ często zakochujemy się w ludziach, którzy w tajemniczy sposób dostrzegają i przyjmują również te części nas, które staramy się ukryć. Piąty sygnał potajemnej miłości objawia się poprzez wzmożoną obecność symboli i archetypów w interakcjach, co stanowi centralny element psychologii analitycznej Junga. Jung wierzył, że romantyczna miłość aktywuje potężne archetypiczne treści w nieświadomości, które nieuchronnie ujawniają się w komunikacji i zachowaniu, nawet jeśli są świadomie tłumione. Kiedy ktoś żywi skryte uczucia względem ciebie, zauważ, jak język symboliczny staje się bardziej intensywny w jego wypowiedziach. Osoba ta często używa metafor, analogii i odniesień, które niosą głębokie znaczenie emocjonalne, często bez pełnej świadomości tej poetyckiej intensyfikacji. Jung postrzegałby to jako wyraz funkcji transcendentnej, gdzie nieświadome treści próbują się wyrazić w formie symbolicznej. Szczególnie obecnym archetypem w takich interakcjach jest wewnętrzny bohater. Osoba potajemnie zakochana często przejawia silną potrzebę pokazania swoich najlepszych cech, pokonywania przeszkód, udowadniania własnych możliwości. Jung powiązałby takie zachowanie z procesem indywiduacji pobudzonym przez miłość romantyczną, przejawiającym się jako ciche, ale wytrwałe dążenie do zdobycia twojego uznania. Zwróć również uwagę na obecność archetypu zranionego uzdrowiciela. Osoba ta przejawia zwiększoną wrażliwość na twoje cierpienia, trudności i słabości, oferując wsparcie, zrozumienie i pomoc z oddaniem wykraczającym poza zwykłe zainteresowanie. Jung postrzegałby taką aktywację jako przejaw nieświadomego impulsu do wzajemnego uzdrowienia, który często towarzyszy głębokiemu romantycznemu przyciąganiu. Wymiana prezentów także nabiera wymiaru archetypicznego. Zauważ, że podarunki lub przysługi, jakie ta osoba ci ofiarowuje, często mają symboliczne znaczenie wykraczające poza wartość materialną. Zazwyczaj są związane z ważnymi rozmowami, wspólnymi zainteresowaniami lub wyjątkowymi chwilami. Jung uznałby takie prezenty za nieświadome rytualne ofiary, zewnętrzne przejawy energetycznej więzi, którą dana osoba czuje wewnętrznie. Zauważ też, jak niektóre historie, filmy, utwory muzyczne lub dzieła sztuki, które wspomniałeś, wywierają na tę osobę szczególny wpływ.
Jung nazwałby to aktywacją wspólnego pola mitologicznego, kiedy podobne treści archetypiczne budzą się w dwóch psychikach, tworząc głębokie poczucie połączenia poprzez kulturowe symbole, które wyrażają to, czego nie sposób wypowiedzieć słowami. Archetyp wiecznego powrotu również ujawnia się w interakcjach. Osoba ta stara się powracać do ważnych wspólnych momentów, miejsc lub tematów rozmów. Zwroty takie jak pamiętasz tamten dzień albo to przypomniało mi naszą rozmowę o są sposobem, w jaki zakochana psychika próbuje stworzyć wspólną narrację, osobisty mit we dwoje, coś, co Jung uznałby za kluczowe dla rozwoju głębokiej więzi romantycznej. Zwróć uwagę także na aktywację archetypu manifestującej się synchroniczności. Osoba ta zauważa i podkreśla znaczące zbiegi okoliczności między wami. Podobne gusta, równoległe doświadczenia, identyczne myśli. Wyrażenia typu to niesamowite, że myślimy tak samo albo nie wierzę, że ty też są przejawami tego archetypu w działaniu, dążącymi do nadania relacji poczucia przeznaczenia, które Jung odczytywał jako rezonans na poziomie nieświadomości zbiorowej. Transformacja persony, czyli maski społecznej, jaką pokazujemy światu, również może być bardzo wymowna. Możesz zauważyć subtelne zmiany w zachowaniu tej osoby w twojej obecności. Inaczej mówi, inaczej się porusza w porównaniu z innymi sytuacjami społecznymi. Jung postrzegałby te zmiany jako nieświadome próby dostosowania się do wyobrażonego ideału, czyli przejawy archetypu kochanka, który dąży do harmonii z obiektem pożądania. Na koniec zwróć uwagę na pojawienie się wspólnej mitologii osobistej, narracji, które tworzycie tylko we dwoje, wewnętrzne żarty, symboliczne odniesienia, historie, które mają sens tylko dla was. W ujęciu jungowskim ta wspólna mitologia reprezentuje powstanie wspólnej psychicznej przestrzeni, temenosu, w której wasze światy wewnętrzne zaczynają się splatać, jeszcze zanim uczucia zostaną świadomie wyrażone. Szósty i ostatni sygnał potajemnej miłości wiąże się głęboko z jungowskim procesem indywiduacji, podróżą psychiki ku całości i integracji. Jung uważał miłość romantyczną za jeden z najsilniejszych katalizatorów tego procesu, zdolny aktywować głębokie przemiany osobowości poprzez odbicie, jakie widzimy w drugiej osobie. Kiedy ktoś skrycie darzy cię uczuciem, zauważ, że w twojej obecności może przechodzić przyspieszony proces rozwoju i odkrywania siebie.
Jung określiłby to jako efekt lustra miłości. Osoba ukochana staje się zwierciadłem, w którym dostrzegamy nie tylko ją, ale także te części nas samych, które były uśpione lub nieuznane. Ten proces ujawnia się, gdy dana osoba wykazuje szczere zainteresowanie zrozumieniem twojej perspektywy, nawet jeśli znacznie różni się ona od jej własnej. Zauważysz u niej nietypową otwartość na nowe punkty widzenia, chęć eksplorowania trudnych tematów i gotowość do kwestionowania wcześniejszych przekonań. Jung uznałby taką elastyczność za znak, że funkcja transcendentna jest aktywna, mechanizm psychiczny, który umożliwia integrację przeciwieństw i wspiera rozwój jednostki. Zwróć również uwagę, jak ta osoba odkrywa i wyraża wcześniej uśpione aspekty swojej osobowości. Zaniedbane talenty, nieeksplorowane zainteresowania, cechy, które wcześniej istniały jedynie w potencjale. Nagle wszystko to zaczyna znajdować przestrzeń do ujawnienia się. Jung widziałby w tym aktywację emergentnego self, psychiczną całość, która poszukuje pełniejszego wyrazu, pobudzoną energią miłości. To, jak ta osoba radzi sobie z odrzuceniem lub rozczarowaniem związanym z tobą, również wiele mówi. Jung zauważyłby, że kiedy miłość jest autentyczna, nawet jeśli nieodwzajemniona, towarzyszy jej zdolność do przekształcenia bólu w rozwój. W przeciwieństwie do obsesji czy urazy, prawdziwa, tajemna miłość często przyjmuje postać akceptacji rzeczywistości i gotowości do pozostania obecnym i wspierającym, nawet w zmienionych warunkach. Zauważ również, że ta osoba szczególnie uważnie reaguje na twoje opinie i reakcje, traktując je jako okazję do samopoznania i doskonalenia siebie. Jung odczytałby tę wrażliwość jako przejaw zasady enantiodromii, psychicznej tendencji do przekształcania się w przeciwieństwo, gdy jednostronna postawa staje się nie do utrzymania. Miłość romantyczna otwiera wyjątkową przestrzeń, w której zasada ta może działać, umożliwiając przemiany, które normalnie wymagałyby lat wewnętrznej pracy. Sen również staje się polem ujawnienia tego procesu. Osoba zakochana może dzielić się snami, które zawierają symbole transformacji, zjednoczenia przeciwieństw lub podróży. Wszystkie elementy, które Jung kojarzył z procesem indywiduacji pobudzanym przez miłość. Szczególne znaczenie mają sny z motywami wody, symbol nieświadomości, mostów, łączenie aspektów self czy postaci przewodników, reprezentację jaźni. Zwróć także uwagę, jak ta osoba zyskuje zdolność do rozpoznania i integracji aspektów swojego cienia w twojej obecności. Jung zauważyłby, że pole energetyczne stworzone przez romantyczną miłość często umożliwia stopniowe przyjęcie wcześniej tłumionych lub wypartych treści, co można określić jako oświetlenie cienia przez spojrzenie pełne miłości.
Relacja z wewnętrznymi figurami archetypowymi również ulega przemianie. Można zauważyć zmiany w sposobie, w jaki ta osoba odnosi się do autorytetów, własnej kobiecości lub męskości, czy też kwestii egzystencjalnych. Jung zinterpretowałby to jako przebudowanie wewnętrznych archetypów, w szczególności animy i animusa, pobudzonych transformującą siłą miłości. Na koniec zauważ pojawienie się tego, co Jung nazwałby trzecią obecnością. Poza tobą i poza osobą zakochaną pojawia się pole relacyjne o własnych cechach, psychiczna jedność, która przekracza sumę części. Ta trzecia obecność objawia się jako wspólna energia twórcza, wizja przyszłości lub poczucie celu, które rodzi się z waszego połączenia. Jung widziałby w tym prawdziwą naturę miłości jako siły prowadzącej do indywiduacji. Nie tylko przyciąganie między dwiema odrębnymi istotami, ale tworzenie czegoś nowego, co przemienia obie strony w tym procesie.